Witam wszystkich w kolejnym odcinku MyWrestling-Studio. Ja się nazywam Marcel Koniecki, a dzisiaj ze mną jest Paweł Skowron.
Witam.
I dzisiaj sobie w szybkim takim odcinku omówimy Hell in a Cell, mimo że już jest piątek. No ale tak w szybkim filmiku sobie właśnie wrócimy do tej gali. No i gala zaczęła się od kick-offu, gdzie zobaczyliśmy cruiserweightów. No, wypowiedz się na temat tej walki. Myślę, że to był taki po prostu zapychacz. Fajnie, że ich pokazali.
Tak, zawsze.
No,
Według mnie na plus jest, znaczy wiemy, że pre-show musi iść zawsze jakaś walka. Z początku, z tego co kojarzę, to miała być walka Bayley z Daną Brooke, ale zamiast tego moim zdaniem lepiej ten czas przeznaczyli na cruiserweightów. Trzeba promować tą, jakby to powiedzieć.
tą, no, dywizję.
Tak, to o właśnie, tego słowa mi zabrakło. Trzeba promować tą dywizję, bo WWE stawia na tych cruiserów, to jest bardzo fajną rzeczą. I można zobaczyć wiele ciekawych akcji wykonania tych zawodników. Co do samej walki, była na takim, no dość dobrym poziomie jak na pre-show. Taki dobry zapychacz czasu.
Kick-offu, tak.
Tak.
Znaczy powiem ci, że wolę oglądać takie walki, niż na przykład jakbym miał widzieć takich, wiesz, słabszych zawodników w kilkuminutowych walkach.
Tak, no dokładnie.
Oni coś sobą reprezentują jednak.
Właśnie, a co do wyniku walki, to Face'owie wygrali oczywiście pod publikę. Na rok chyba...
Dokładnie, Sin Cara, Cedric Alexander i Lince Dorado.
Tak, i bardzo mi się podobało, że Cedric Alexander przypiął chyba Drew Gulaka, jeśli się nie mylę, czy Tony'ego Nisa? Gulaka przypiął. I podobało mi się, bo według mnie WWE powinno stawiać właśnie na Cedrica w dywizji Cruiserweight, bo jest to wrestler, którego publika strasznie kupuje. Ma on talent i moim zdaniem to na niego powinna stawiać teraz federacja.
No i dobra, no i zaczynamy główną galę. Główna gala rozpoczęła się od walki o pas Stanów Zjednoczonych, gdzie Roman Reigns pokonał Ruseva, no tak każdy chyba stawiał. No i walka moim zdaniem nie była jakaś za szybka, ale było kilka fajnych spotów, jak na przykład ten spear z tych schodków, prawda?
Tak, akurat to walka Romana Reignsa w Hell in a Cell to zawsze są tam jakieś ciekawe spoty. W zeszłym roku pamiętam był spear z krawędzi narożnika na stół, a w tym roku mieliśmy bardzo ciekawy spear ze schodków.
Osobiście walka mi się podobała.
I przewidziana była wynik, tak.
Tak, akurat wynik był przewidziany bardzo, bo jednak Reigns dopiero co zdobył pas i tak szybko go nie straci, na pewno nie przeciwko Rusevowi, który już może się skupiać na innym feudzie. A Roman Reigns jako mistrz się pokazał z dobrej strony. Były to, jak mówiliśmy, ciekawe spoty i no, po prostu była ich typowa dobra walka tych dwóch zawodników.
I myślisz, że ta rywalizacja się już zakończyła?
Tak, moim zdaniem, że już nie ma z czego, już nie ma jak tego ciągnąć. Były trzy walki chyba. Bo na SummerSlam się nie odbyło, na Night of Champions wygrał. A teraz był rewanż? Jeszcze coś przegapiłem.
Nie, teraz Hell in a Cell było po gali.
Clash of Champions.
Jaka była przed tym? No to tam się chyba walka tak.
No tak, no to już.
Tam zdobył.
Tak, no to. No właśnie, na Raw chyba się.
No to to był rewanż.
Tak, jeszcze na Raw był chyba rewanż. A potem właśnie Roman teraz na Hell in a Cell po raz drugi bronił pasa przeciwko Rusevowi. To jest już na 100% koniec tego feudu.
Tak, i lecimy dalej sobie z walką Div. Sorry. Walką kobiet. Bayley pokonała Danę Brooke. Walka była bardzo krótka. I no to takie podpromowanie bardziej Bayley.
No właśnie.
Prawda?
To ta walka.
I co tu więcej mówić?
Tak. No właśnie, to była do tego jakaś walka nieporywająca. To był taki zapychacz, już na maksa zapychacz karty walk.
Gali. Tak.
Żeby tylko upchnąć Bayley i ją promować, bo moim zdaniem ona teraz pójdzie do feudu o pas Women's.
Tak. No i teraz czas na tag team match. Karl Anderson i Luke Gallows pokonali Big Cassa i Enzo Amore. Co powiedzieć o walce?
Tutaj,
Była równie krótka co poprzednia. Szybko się rozprawili Karl Anderson i Luke Gallows. Szybko się rozprawili z tym tag teamem. I też tu więcej chyba nie ma co mówić, prawda?
to było też o przewidzenia był.
Wielu się spodziewało, że The Club właśnie.
Tak, tym bardziej, że na poprzednich dwóch galach pay-per-view z rzędu przegrali, więc teraz musieli wygrać tę walkę, żeby jakoś, że tak powiem, wyjść z twarzą. A feud wygląda, z tego co widzieliśmy na następnym Raw, wygląda na to, że będzie jeszcze kontynuowany, chociaż pewnie na Survivor Series zawalczył w jednym teamie, a natomiast na Roadblock, który ma Raw, no to pewnie na Roadblock będziemy dalej widzieli kontynuację tego feudu.
No to więcej chyba już nic nie dopowiemy, prawda? No, Enzo i Cass, oni nie potrzebują za bardzo promocji, bo oni się sprzedają fanom.
Tak, fani ich kupują.
Dobra. Następną walkę, jaką zobaczyliśmy, była to walka o pas Universal. No i też tak jak większość spodziewała się, Kevin Owens pokonał Setha Rollinsa. Oczywiście, tak jak też się również spodziewaliśmy, Chris Jericho zainterweniował, wszedł do klatki. Jak ci się podobała ta walka?
<clears throat> Oj, sorki. Walka była bardzo fajna. Podobał mi się ten spot z powerbombem na stoły. To było bardzo fajne i pomysłowe. Do końcówki jedynie ten powerbomb na te dwa krzesła, jak już to mógł być to powerbomb, a nie zwykły powerbomb na krzesła. Przepraszam, na krzesła, chyba chciałem powiedzieć na schody.
<laughs> Na krzesło.
Tak, na dwa krzesła. Z drugiej strony też mi się nie podobało, że Owens tak czysto nie wygrał tej walki. Ale no, on jest heelem, to akurat trzeba się spodziewać takich nieczystych zagrań. Owens wygrał tą walkę i feud pewnie jeszcze będzie przez miesiąc wałkowany.
Przez tą rywalizację, przez tą interwencję na pewno będzie kontynuowany.
Tak, i tym bardziej, że na Raw już widzieliśmy jakby dalsze, po prostu kontynuację tego feudu, że będzie ten feud kontynuowany i nie skończy się na pewno na Survivor Series, gdzie zapewne wystąpią obydwaj w tag team meczu. A co do samej walki, jeszcze tak wracając, to była bardzo fajna, bo dobrze się oglądało tych dwóch zawodników, którzy znają się dość dobrze jeszcze ze sceny niezależnej.
No właśnie.
Przyjemnie się to oglądało i naprawdę była to druga najlepsza walka, tak, była to druga najlepsza walka wieczoru moim zdaniem.
Tak było kilka fajnych spotów. No i tyle. Możemy, znaczy spodziewałem się też po tej walce, że na końcu może coś Chris tam zaatakuje Kevina, ale no nie stało się. Dalej pewnie się to będzie toczyć, ich przyjaźń.
A, chociaż wiemy, że Chris Jericho, nie pamiętam teraz w którym, tak, nie pamiętam właśnie w jakim miesiącu jedzie na tą trasę.
Teraz na trasę jedzie koncertową. Dobra. Teraz mieliśmy taką odskocznię i dostaliśmy walkę o pas Cruiserweight. I tu zaskoczenie było <clears throat> dla mnie. I z tych opinii, co słyszałem, ludzie także nie spodziewali się. No byłem sercem za Kendrickiem i się udało. Brian Kendrick wygrał z TJ-em Perkinsem. No i mamy nowego mistrza. Walka była bardzo okej. Fajnie, że taki heel wygrał, prawda?
Tak, chociaż tutaj przyznam się, że też byłem zaskoczony, bo osobiście też byłem za TJ Perkinsem, bo jednak jest to młoda gwiazda, myślałem, że Kenny będzie chciał tylko go jeszcze podpromować. Będzie chciał go podpromować i żeby był push dany na TJ Perkinsa.
Tym bardziej, że wygrał on Cruiserweight Classic. Wydawało mi się, że 2 miesiące to jednak jest jeszcze za krótko, żeby stracić ten pas.
On pewnie jeszcze go odzyska i to nie raz.
Tak, ja się nie zdziwię, jak ten feud będzie wałkowany na Survivor Series, potem na Roadblock.
Może i do WrestleMania.
Nie, no na WrestleMania może nie, na WrestleMania bardziej obstawiam, że właśnie wymieniony wcześniej Cedric Alexander dostanie title shot i nie zdziwię się, jak to będzie tak, że na Survivor Series CJ zdobędzie znowu pas, na Roadblock go obroni, a na Royal Rumble straci przeciwko Cedricowi Alexandrowi albo miesiące później jakoś. Chyba że właśnie teraz Kenny dostał pas, żeby nie było sytuacji walki face kontra face o ten tytuł. I zobaczymy jeszcze na jakiejś gali pay-per-view, bo nie wiem, czy na Survivor Series dadzą jakiś mecz singlowy, czy może tag team match. Zobaczymy jeszcze jedno ich starcie i potem jakiś inny face z Cruiserweightów, na przykład Rich Swann, który pokonał Briana Kendricka, jeśli się nie mylę, dostanie title shota na ten pas.
No możliwe. I tu też zauważmy, że zmieniają liny zawsze. To jest ciekawe.
No, zmieniają cały czas, to akurat mnie nie dziwi.
Tak, że... No, że wiesz, że starają się jednak, żeby to jakoś tak inaczej wyglądało.
Tak, chcą tą otoczkę dać.
<clears throat> Walka o pasy Tag Team Raw. Cesaro i Sheamus pokonali The New Day, ale przez DQ. Przez dyskwalifikację. Co powiesz o tej walce?
Nie podobała mi się końcówka.
No tak jak się...
Jak już New Day wyobronili te pasy, to przez pin, a nie przez jakieś nieporozumienie czy coś. A przez DQ ta walka, moim zdaniem to nie była ta końcówka mi się.
Ale ja myślę, że jednak tu właśnie o to chodzi, że oni teraz właśnie przez DQ wygrali i będą chcieli rewanżu. Żeby to, co do czegoś to dążyło, nie?
Tak, chcą przedłużyć to i pewnie title run New Day chcą przedłużyć również.
Tak.
Bo zakładam, że oni chcą teraz
Pobić rekord Demolition, tak?
tak, że... A Demolition, właśnie nie wiem, kiedy się kończy teraz Demolition, ten rekord. Bo on się jakoś teraz będzie chyba kończył. Kurczę, nie chcę teraz sprawdzać, nie chcę się teraz sprawdzać, ale moim zdaniem, że albo pobiją ten rekord Demolition, albo będą bardzo blisko.
I dopiero wtedy stracą pasy.
Tak, albo będą bardzo blisko i wtedy Cesaro z Sheamusem przejmą te pasy. No co, zobaczymy w najbliższych tygodniach.
Możliwe, no i jak zwykle były te takie tutaj między Cesaro a Sheamusem były takie kłótnie już.
Tak, ale były też momenty, gdzie współpracowali ku zdziwienia wszystkim.
Po raz kolejny. Tak.
No a też wspomnijmy, że teraz na live eventach zadebiutował Tim Wiese,
Bramkarz.
były bramkarz reprezentacji Niemiec.
Tak, i legenda Werderu Brema.
I z nimi właśnie w teamie był.
Tak, i byli wtedy, nie wiem, chyba działali wszyscy jako face'owie, ale wydaje mi się, że to był tylko na jeden raz, tym bardziej to...
Taki live eventowy.
Tak, właśnie, że tylko żeby...
Ale myślisz, że on zadebiutuje w NXT, czy raczej od razu do głównego rosteru?
O, myślę, że jednak da tylko z początku do NXT, żeby sprawdzić jeszcze dobrze jego umiejętności ringowe, bo znowu tak, no wiesz, mogliby go dać do głównego rosteru, bo jest to duże nazwisko, ale z drugiej strony jakby się nie sprawdził w ringu, to zaraz przyszedłby hejt na WWE i moim zdaniem, tak, właśnie, nie będę tak ryzykować od razu, tylko wejdzie do NXT przy okazji jakiegoś feudu, zakładam, pewnie w jakimś tag teamie właśnie zawalczy, na przykład nie zdziwię się, jak na przykład Rich Swann, No Way Jose i właśnie on zawalczy z jakimś teamem w Six-Man Tag Team meczu.
Zaraz by był jobberem.
Na jednym z TakeOver. Wtedy Team Visa debiutuje i potem będzie dopiero tworzona jego postać jako jakiego takiego wrestlera singlowego.
No, możliwe. No ale to właśnie ciekawe.
<laughs> Albo to będzie człowiek, który połączy Sheamusa i Cesaro i ich pogodzi.
Ciekawa sprawa. O, też, ale znaczy no, dołączyłby do nich i co dalej? Poszedłby na pasy? Czy jak?
Nie no, jeżeli by dołączył do nich, to mógłby być ich menadżerem i kiedy na przykład New Day będzie chciało coś zrobić w walce, to on będzie jakby pomagał, tak.
Tak, to jest też dobry pomysł. Tam jest w sumie Biggie,
Nie no, menedżer po prostu, trzecim słowem.
znaczy oni są tam we trójkę, więc wiesz.
No właśnie. Więc to, dlatego moim zdaniem musimy poczekać, co się wydarzy w następnych tygodniach, bo to jest jedna wielka niewiadoma co do tych pasów.
No i teraz czas na walkę. Main event gali, walka kobiet. O pas kobiet Raw. Charlotte pokonała Sasha Banks.
I to była moim zdaniem najlepsza walka tego wieczoru. Naprawdę przeszły, moim zdaniem, one przeszły nasze oczekiwania. Spodziewałem się walki, która będzie brutalna, ale nie aż tak, jak naprawdę to zrobiły obie divy. Pokazały naprawdę kobiety, przepraszam, kobiety, <laughs> no bo już ich div nie możemy nazywać niestety. Ale naprawdę pokazały, że ta dywizja kobiet jest naprawdę bardzo, bardzo mocna i takie walki, jak ta, którą wzięliśmy w niedzielę, to mogą śmiało konkurować do walki roku i mogą być jedną z najlepszych walk w historii kobiet w tej federacji. Jedyne, co mi się nie podobało, to koniec. Znaczy, wiemy, tam był botch ze stołem, bo ten stół nie chciał się złamać dwa razy. Ale Sasha Banks jest Ona jest wielko, że tak powiem, takim największym face'em, jeśli chodzi o kobiety. I WWE regularnie daje takie momenty, w którym właśnie Sasha to bywa pas, jest ten pop na nią i tak dalej. A potem 2 tygodnie i Charlotte znowu jest mistrzynią. To jest dla niej głupota.
Ja właśnie też... No, mów.
Powinni już ustawić ten pas Saszy Banks i na przykład niech ona go straci za 2-3 miesiące, a nie za 2 tygodnie. No rozumiem, że też WWE miało na uwagę streak Charlotte, który wynosi 14-0 na galach pay-per-view, ale z drugiej strony ten streak, nie zdziwię się, jeżeli teraz Charlotte będzie kontynuowała ten streak do WrestleMania, tam Bayley zakładam, że odbierze jej ten tytuł dopiero.
No właśnie chciałem o tym powiedzieć. Nie chciałbym widzieć znów jak Charlotte do WrestleMania jako mistrzynia.
Ja się zdziwię, że jak jednak tak się stanie, bo robią ten streak, wspomnieli o tym streaku w ogóle komentatorzy, więc jest jakiś nacisk na ten streak i będzie ta seria zwycięstw kontynuowana do jakiejś wielkiej gali i zakładam, że na WrestleMania dopiero Bayley dostaje title shota i wykorzysta go, pokonując Charlotte, odbierając jej pas, kończąc jej streak i potem rewanż na scenie gali i potem Charlotte może zostanie odsunięta od tego pasa, jakieś feudy trochę midcardowe.
Ja też nie rozumiem hejtu na tą walkę, bo no słyszałem trochę tego, że po co ta walka była w main evencie, no ale walka była naprawdę dobra i była pierwsza w historii kobiet.
Tak, to była pierwsza...
Jak na taką walkę jako pierwszą, no to ja jestem zadowolony.
Chyba to była pierwsza walka w historii kobiet Hell in a Cell i pierwsza walka w historii, która main eventowała pay-per-view.
Właśnie.
I naprawdę to zasługiwało na main event pay-per-view, jak nawet nie na main event albo main event WrestleMania moim zdaniem.
Więc no było dużo fajnych spotów.
Tak, i to naprawdę była walka, którą żyła cała publika. Ja pamiętam jeszcze zwykłe walki kobiet parę rok, dwa temu, kiedy to po prostu przewijały się te walki, bo można było na nich usnąć. Jedyna dobra walka, którego pamiętam od pewnego czasu, to była AJ kontra Naomi. A nikt inny w dywizji Div tak dobrego stylu w ringu nie prezentował. Teraz w końcu mamy potężną taką dywizję Div, to widać na takich galach jak ta w niedzielę.
No. Właśnie, to też przypomnijmy sobie, że na początku walki mieliśmy ten motyw już z noszami i z lekarzami.
Tak, wszyscy już myśleli, że to będzie wielki bullshit, że ta walka po prostu się odbędzie.
No ale Sasha sterminatorowała się i powstała i wróciła.
Tak, i nie zapomnijmy o tym śmiesznym momencie, jak wstawała i ten lekarz trochę, no, troszkę mu się dostało, tak parę kopniaczków i niezły plaskacz.
Dostał, <laughs> tak.
Ale dobrze to sprzedał.
No, ale ogólnie walka była dobra.
I to tyle. Następną galą, jaka jest przed nami, będzie Survivor Series. Też zapraszamy bardzo serdecznie do live'u przed tą galą. Będzie na pewno dużo fajnych gości. No i my dziękujemy za ten krótki właśnie odcinek. Wypowiedzieliśmy swoje zdanie na temat tych walk i bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.